Dużo czekania było, ale całe szczęście sędziowie pozwolili mi oddać skok próbny i to mi właśnie dużo pomogło. Mogłem spokojnie wejść w konkurs i dojść do życiówki i pobić ją dwa razy. Czułem, że to jest mój dzień. Niemal z każdej wysokości zmieniałem tyczkę na twardszą, bo każda miękła właśnie. Czuję, że mogę skakać więcej i teraz czekamy na halę. W szkole miałem robione testy sprawnościowe i wytypowali 3 osoby i potem przeszliśmy właśnie na stadion i tam zaczynaliśmy od przejazdów z ławeczki, ale ja z kolegą tak w sumie można powiedzieć, że nie fajnie, bo zabraliśmy im tyczki i stwierdziliśmy, że spróbujemy wskoczyć na zeskok. Udało mi się to, przyszedł trener Krzysztof Dziamski, no i zaczął mnie nagrywać. Powiedział, że to jest fenomenalne i że kolejny trening mam już na skoczni. 5 metrów chciałbym skoczyć w przyszłym sezonie. Trenuję na stadionie na Golęcinie w Poznaniu. Niestety nie mamy hali dobrej, przystosowanej. W Polsce jest bardzo mało takich hal. Są warunki bardzo słabe, no ale wyniki są, więc może w najbliższych latach wybudują tą halę w końcu w Poznaniu.